Zawodniczka występująca na olimpiadzie w specjalizacji spchnięcia kulą musiała zastąpić swoją koleżankę w biegu na 100 metrów przez płotki po jej kontuzji. Przyznacie, że wygląda to bardzo komicznie. Kiedy zawodniczka musiała dokonać kluczowego skoku, jej koncentracja zdecydowała się na chwilę zwątpienia w najbardziej krytycznym momencie. Żadna ilość wody nie jest w stanie stłumić pasji do perfekcyjnego ujęcia. Dziewczyna, stojąc na szczycie, poślizgnęła się, ale jej wejście do wody było zaskakująco dobre. Cóż to był za niezwykły styl. Ten piłkarz zamienił boisko w swoją osobistą trampolinę. Występ ten stał się wiralem w mediach społecznościowych. Jeden z baseballistów wsuwa się dosłownie twarzą w tyłek przeciwnika. To jedna z najbardziej nieoczekiwanych kolizji. W tym meczu koszykówki nikt nie spodziewał się takiego zagrania. Nawet sam zawodnik jest zdumiony. Zawodowy gracz hokeju na lodzie nie mieści się kijem w drzwi. Ta gimnastyczka wykonująca salta w tył jest lepszą akrobatką niż miotacz. Gdy przebierzesz trochę na wadze i nie chcesz być na żadnych ujęciach. Mamy tutaj bardzo głodną maskotkę Toronto Raptors. Wygląda na to, że liderki są w menu. Chodzi o to, aby dobrze wyglądać i tańczyć ze stylem. W finale w wyścigu na 200 metrów dwie dziewczyny upadły, a jedna nawet upadła tuż przed metą. Ściana nie była przygotowana na rzut kulą. Kiedy jesteś zawodowym zapaśnikiem z małej rosyjskiej wioski i przyprowadzasz na ring trenera w postaci swojej mamy, lepiej uwierz, że wkroczy do akcji.
Gdy strzał Sergio Garcia ląduje w drzewie, był zmuszony grać tak. W tym momencie zawodniczka, wykonując rzut rożny, zamiast trafić w piłkę, uderzyła we flagę. Cóż, to jeden z tych sposobów pokazania fladze, kto tutaj rządzi. Ten koleś sfilmował swój niesamowity wyczyn surfingowy, ale matka natura postanowiła go dogonić. Kiedy ten reporter potknął się, uderzając w rekwizyty i rusztowania, zrobił najdłuższy i najgłośniejszy upadek w historii telewizji. Gdy mecz w badmintona dwóch godnych siebie zawodników staje się przyciągać, nawet lotka postanawia zrezygnować z dalszej gry. Niesportowe zachowanie jednego z zawodników wydaje się bardzo komiczne na pierwszy rzut oka, ale na pewno nie jest do śmiechu zawodnikowi z Polski leżącemu na murawie. Upadek łyżwiarki to nie koniec, ale trzeba umieć wstać z gracją i z podniesionym czołem wziąć się dalej do pracy. Może jednak tą surfującą kobietę nazwiemy troszeczkę kimś innym niż idiotką. Myślę, że surfing nie jest dla wszystkich. Wypadki z wieloma samochodami w prawdziwym życiu nie są śmieszne. No chyba że na prawdziwym torze komentują taką sytuację duńscy komentatorzy.
Nej, og der er flere kørsler. Puha. Hold da op. Rødt flag, rødt flag. Der er heller ikke andet at gøre.
Kiedy kamera znalazła tego dzieciaka, pomyślał, że to jego czas, aby zabłysnąć. Ale filtr przeciw cyckom włączył się i kamera zmieniła ujęcie. W tym przypadku asekuracja odegrała kluczową rolę. Ten mecz polskiej piłki nożnej został przerwany przez spadochroniarza. Nawet na poważnych turniejach szachowych zdarzają się niespodzianki. Obejrzyj to nieoczekiwane spotkanie Magnusa Carlsena z butelką gazowanej wody. Myślę, że nadszedł czas, żeby zrobić furorę i znaleźć nową instruktorkę pływania. Ta siatkarka otrzymała niespodziewany nokaut przy użyciu piłki.
Jeden błędny ruch i jest to nurkowanie głową do dołu. Hokej na lodzie. Dwóch graczy rozbiło bandy ochronne i zamieniło grę w komedię niespodziankę. Niech ktoś powie temu dzieciakowi, że nie tak się je hot dogi. Czekaj chwilę, czy to już się zdarzyło? Wygląda na to, że nasza maskotka przeszła z NBA do NFL. Ten dron miałby lepszy widok na tor, gdyby samochód rajdowy szturchał go od spodu. Jego najlepszym przyjacielem jest pies i razem chodzą na siłownię. Łyżwiarstwo figurowe w artystycznym fiasku. Duet próbował magicznej sztuczki w powietrzu. Być może otwarcie coli po wstrząśnięciu nie było najlepszym pomysłem. Podczas meczu koszykówki zawodniczka postanowiła, że zdąży jeszcze zawiązać sznurowadła. Oto Kevin Eriksson, wykonującym coś, co może być najbardziej epickim momentem w historii wyprzedzania. Te dwie panie są zawodowcami, więc nie próbuj tego w domu. Na wystawach psów czasami ciężko zauważyć, kto jest główną atrakcją. Jeśli nie jesteś fanem norweskiej piłki nożnej, oto klip, który może wzbudzić Twoje zainteresowanie. Podczas meczu koszykówki jeden z zawodników postanowił odwiedzić swoich fanów na trybunach. Głowa do góry, będziesz wielką gwiazdą, kiedy dorośniesz.
Gdy ten olimpijski skoczek z Niemiec ześlizgnął się z końca deski i boleśnie wylądował na plecy. Jestem pewien, że wykrzyknął swoje własne imię. Miotacz rzucił przez przypadek piłką w stronę fotoreporterów. Niespodziewany zwrot akcji. Na szczęście kamera przetrwała. Wtedy narodził się nowy reality show Nieoczekiwane zbliżenia. Kiedy Arizona wycofała po imponującym ataku w defensywie, który zakończył się stratą, kardynałowie udowodnili, że mają sport rezerwowy.